Nie wiem, czy widzicie, ale to są bilety do Lahore, a jestem na dworcu w Rawalpinidi. Tam jest wejście na peron, który, na który się udaje. A stąd razem z e, Jurgenem jadę do Lahore. Tu panowie sprawdzają. Is it okay now?
Coach number five, twenty, twenty-eight, twenty-four.
Thank you very much. I chcę wam pokazać stację w Rawalpinidi, bo jest naprawdę czyściutka, ładna. Mało u nas takich dworców kolejowych, warto żeby były. Tak ona wygląda. Pociągi. No, może co do pociągów lepsze są u nas. Chociaż nie wszystkie, nie zawsze. A tu jest specjalne miejsce. Jak wiecie, woda w Pakistanie nie należy do tych najlepszych. I tutaj dość tanio. Proszę bardzo. Możecie przeczytać. Rail Ozonized Drinking Water. Po prostu woda, która jest czysta, przefiltrowana. Nie jest droga, bo jak widzicie za zero przecinek sześć litra zapłacimy tylko pięć rupii, a dziesięć rupii za półtora litra, a przypomnę tylko, że dziesięć rupii to jest pięćdziesiąt groszy, czyli naprawdę mało. E, idąc dalej, e, wzdłuż e, peronu znajdują się za chwilę po lewej stronie specjalne poczekalnie dla ludzi troszkę bardziej bogatych albo tych, którzy podróżują pierwszą klasą. Co prawda mój ticket, mój bilet jest na klasę ekonomiczną, ale biała twarz, nikt nie pyta, więc odpoczywamy sobie i czekamy w ciepełku na nasz pociąg. Dzisiaj drugi dzień i drugi raz mi się zdarzyło w Pakistanie, aby padał deszcz. O, tu, tutaj widzicie policjanta z dość długą bronią, który maszeruje. E, stacja wygląda czysto, inaczej niż cały Pakistan. A my idziemy, idziemy, już kawałeczek tylko zostało nam do przejścia, przyspieszam. Po lewej stronie różne pokoje, szef stacji, asystent szefa. O, tu jakieś panie w burkach albo w nakryciu głowy stoją, oczekując na to. Oczywiście poczekalnia jest inna dla pań, nie wiem czy widzicie, i inna dla pozostałych. O, pierwsza klasa sypialny, pierwsza klasa air condition, no są różne. Jedna z poczekalni jest tutaj, a w drugiej czeka Jurgen. Gents waiting room, e, moskitiera. No, bez moskitiery tutaj, szczególnie latem, ciężko byłoby wyżyć, zagrożenie malarią. I tak wygląda poczekalnia dla pierwszej klasy. Są tu łóżka, które mogą również służyć do spania, ale głównie do siedzenia. Jest tutaj Jurgen. Jest naprawdę dość czysta toaleta. A jedną z ciekawszych rzeczy jest spis...
Jurgen!
Tak? A jedną z ciekawszych rzeczy jest spis, spis e, e, rzeczy znajdujących się na stacji. I tutaj e, pod numerem, e, zaraz wam pokażę którym, Zawsze znajduje się, nie mogę tego w tej chwili znaleźć, zawsze po, pod numerem trzynastym znajduje się Święta Księga Koranu, a niedaleko obok znajduje się, e, znajduje się e, stolik do modlenia się. Tak wygląda dworzec kolejowy w Rawalpinidi, z którego Was pozdrawiam, a za cztery pięć dni będę w Indiach i mam nadzieję, że będę mógł Was znowu pozdrowić. Cześć!